Cóż, co? Wykrztusiłam, niemal się zakrztusiwszy napojem. Głos Vanessy przeciął pogawędkę jak brzytwa. To ja! Powiedziała, uśmiechając się szeroko podczas narastania zainteresowania. Twarz mojego ojczyma rozjaśniły się od wdzięczności, a oczy mojej matki napełniły się łzami dumy. W pokoju zapanowała cisza, przerywana jedynie bzyczeniem wentylatora na suficie. Siedziałam zesztywniała, ze zaciśniętymi rękoma na kolanach, każdy mięsień w ciele napięty. Nie mogła tego powiedzieć. Nie po tym, co jej powiedziałam w zaufaniu. Nazywam się Jessica Nowak. Mam 29 lat i pracuję jako pracownik socjalny. Odkąd pamiętam, zawsze unikałam konfliktów i robiłam to, co było do zrobienia, bez robienia przy tym zamieszania. Trochę ponad rok temu mój ojczym Robert został zdiagnozowany z rakiem. To zniszczyło naszą rodzinę, szczególnie moją matkę, która kocha go bardziej niż cokolwiek innego. Kiedy rachunki medyczne zaczęły się piętrzyć, wiedziałam, że muszę coś zrobić. Dlatego właśnie zdecydowałam się wykorzystać moje oszczędności, aby spłacić jego długi anonimowo. Jedyną osobą, która wiedziała o moim działaniu, była Vanessa, moja starsza przyrodnia siostra, której myślałam, że mogę zaufać. To miał być uroczysty obiad. Robert właśnie dostał czyste wyniki badań, a moja matka chciała uczcić tę okazję czymś specjalnym. Przygotowała swój znany pieczeń, ten, który Robert zawsze mówił, że smakuje lepiej niż ten przygotowany przez jego mamę. Dom pachniał pieczeniem, rozmarynem i czosnkiem. Na stole widniały piękne talerze, a w jednym miejscu zawsze upchnięto jeden dodatkowe krzesło, aby zmieścić Dereka, męża Vanessy. Wszyscy wyglądali na szczęśliwych, naprawdę szczęśliwych, po raz pierwszy od wielu lat. Kiedy Robert wzniósł toast za dobrodusznego Samarytanina, który spłacił jego długi, podziękowując mu za hojność, cicho się uśmiechałam do swojego kieliszka, zadowolona z zachowania mojego sekretu. Wtedy Robert nagle zapytał, czy to któryś z was? Jego wzrok przemierzał stół, pełen nadziei, ale nienachalny. Moje serce przyspieszyło, ale zanim mogłam zdecydować, jak zareagować, Vanessa, odchylając się na krześle, uśmiechała się jak kot z Cheshire i powiedziała: To ja. Patrzyłam na nią z niedowierzaniem. Gardło mi się ścisnęło, kiedy pokój wybuchnął oklaskami. Twarz mojej matki rozpromieniła się dumą i sięgnęła przez stół, ściskając dłoń Vanessy. Wiedziałam, powiedziała. Głos drżał jej od emocji. Zawsze miałaś tak wielkie serce.
Robert spojrzał na nią, jakby była jakaś bohaterką, mówiąc miękko: Dziękuję, kochanie, nawet nie wiem, co powiedzieć. Ale to reakcja Dereka naprawdę mnie zaniepokoiła. Zaskoczony, z widelcem zatrzymanym w pół drogi do ust, powiedział: Czekaj, to ty to zrobiłaś? Kiedy Vanessa nawet nie drgnęła, obróciła się do niego z tym samym ckliwie słodkim uśmiechem i powiedziała: Oczywiście, że ja. Nie mówiłam ci, bo chciałam, żeby to było niespodzianką. Derek patrzył na nią przez moment, wyraźnie próbując przetrawić to, co właśnie usłyszał, ale w końcu pokręcił głową i zgodził się z nią, mamrocząc coś o tym, jak jest dumny. Tymczasem ja siedziałam tam, w otumanionym milczeniu, zaciskając napkin w dłoni tak mocno, że myślałam, że się rozedrze. Obiad kontynuowano, jakby nic się nie stało. Robert dzielił się anegdotkami z czasów swojego leczenia, rozbawiając nas opisami gburowatych pielęgniarek, które w końcu do niego się przekonały. Moja mama ciągle wspominała, jak silny był przez cały ten czas, a Derek żartował, że Robert musiał zbałamucić lekarzy, żeby dostać dodatkowe porcje galaretki. Vanessa nie spojrzał na mnie ani razu. Za każdym razem, kiedy patrzyłam w jej stronę, unikała mojego wzroku, koncentrując się mocno na swoim talerzu lub rozmawiając z byle kim innym przy stole. Było, jakby wiedziała, że ja jej wyzwanie, aby spotkał mój wzrok, aby przyznać, co zrobiła. Jej fałszywe uśmiechy i łatwe śmiechy nie oszukały mnie ani przez sekundę. Pod koniec obiadu nie mogłam się doczekać, żeby stamtąd wyjść. Pogratulowałam Robertowi, jak bardzo jestem dumna z niego za przetrwanie wszystkiego i założyłam swój płaszcz. Vanessa rzuciła mi szybko rytualny uśmiech, kiedy przechodziłam obok niej, ale nawet nie próbowałam jej się pożegnać. Moja mama zawołała za mną, żebym jechała bezpiecznie, ale ledwo ją słuchałam, przejmując się myślami, które fruwały mi po głowie, kiedy wychodziłam na zimowe powietrze. Podróż do domu wydawała mi się trwać wiecznie. Przeżywałam całą noc w kółko, próbując zrozumieć, co właśnie się wydarzyło. Miało to być świętowanie, chwila ulgi po wszystkim, co przeszli Robert i moja matka. Ale zamiast tego przekształciło się to w ten dziwaczny teatr. Zadawałam sobie pytania, jak Vanessa mogła siedzieć tam i kłamać wszystkim w oczy? Jak mogła patrzeć Robertowi w oczy i chwalić się czymś, do czego nie miała żadnego udziału? A najgorsze w tym wszystkim było to, że pozwoliłam jej. Pozwoliłam jej odebrać ten moment, ponieważ nie chciałam psuć wieczoru Robertowi. Ale teraz, siedząc samotnie w moim mieszkaniu, na kanapie, wpatrując się w telewizor, którego nawet nie miałam siły włączyć, nie mogłam przestać się zastanawiać, czy podjęłam właściwą decyzję.
Siedząc tam, wiedziałam głęboko w sercu, co muszę zrobić, a raczej czego nie mogę zrobić. Powiedzenie Robertowi prawdy mogłoby oczyścić moje sumienie. Ale co by mu to dało? Przeszedł tak wiele i zaczynał znowu czuć się sobą. Ostatnią rzeczą, której potrzebował, było wplątanie go w brzydką kłótnię między Vanessą a mną. Nie zasługiwał na to, nie po tym, jak tak mocno walczył, by pokonać raka. Przekonałam siebie, że milczenie było właściwą decyzją. Spokój Roberta był ważniejszy niż mój gniew lub frustracja. Chciałam, aby wiedział prawdę, że to ja stałam przy nim, kiedy najbardziej tego potrzebował, ale nic by to nie zmieniło dla niego teraz. Jeśli cokolwiek, mogło zrobić go winnym za świętowanie Vanessy, kiedy powinien dziękować mnie, a szczerze mówiąc, nie potrzebował winy. Potrzebował zdrowieć, być szczęśliwym, skupić się na życiu. Więc zdecydowałam odpuścić. Dla niego, jeśli nie dla mnie. Następnego dnia nie mogłam już dłużej wytrzymać z tą tajemnicą w środku. Zadzwoniłam do Vanessy, gdy siedziałam przy kuchennym stole, z nędo dopitą kawą, która już zimnała. Telefon zadzwonił dwa razy, zanim odebrała. Jej ton był jasny i beztroski, jakby nic się nie wydarzyło. Hej, Jess! Powiedziała, jakby byłyśmy najlepszymi przyjaciółkami. Co u ciebie słychać? Nie traciłam czasu. Musimy porozmawiać o zeszłej nocy, powiedziałam. Moja surowość w tonie była bardziej niż zamierzona. Nastąpiła przerwa, na tyle długą, że czuło się to ciężko. O co chodzi? W końcu zapytała, chociaż słyszałam napięcie w jej tonie. Wiesz, o co chodzi, odszczeknęłam. Dlaczego skłamałaś wszystkim, mówiąc, że spłaciłaś długi Roberta? Wiemy, że to nie byłaś ty. Powiedziałam ci o tym w zaufaniu. Jak mogłaś mi to zrobić, Vanesso? Vanessa z westchnieniem odpowiedziała mi z drugiego końca linii. Jess, patrz, to nie jest wielka sprawa. Nie myślałam, że będziesz tak zdenerwowana. To nie jest wielka sprawa? Warknęłam, zaciskając telefon. Stoisz tam i kłamiesz wszystkim, Vanesso. Przyjmujesz zasługi za coś, czego nie zrobiłaś. Coś, co mnie dużo kosztowało. Jak to nie jest wielka sprawa? Właściwie zawahała się i na moment jej głos zmiękczał. Chciałem, żeby tata był mną dumny. Zawsze byłaś dumna z ciebie, Jess. Jesteś tym bezinteresownym, który zawsze pomaga wszystkim. Nie sądziłem, że będzie ci przeszkadzało, jeżeli tylko raz będę mogła mieć z nim taki moment. Byłem zdumiony. Żartujesz sobie? To nie był jakiś nieszkodliwy kłamstwo, Vanesso. Wiesz, co przeszłam, żeby to się stało. Opróżniłem moje oszczędności, żeby mama nie musiała się martwić o rachunki, żeby Robert mógł skupić się na zdrowieniu, a ty myślałaś, że mi to nie przeszkadza?
Myślałem, że to będzie w porządku, odparła ostrzej. Nie sądziłem, że naprawdę zależy ci, kto otrzymał uznanie. Przecież nawet nie chciałaś mu powiedzieć, prawda? Byłaś zadowolona, pozwalając być to anonimowe, więc co to za różnica, jeśli myśli, że to ja? Chodzi o kłamstwo, Vanesso, powiedziałam. Moja głos był spokojny, ale stanowczy. Nie robiłem tego, aby być dziękowanym czy świętowanym. Nie chciałem nawet, aby Robert wiedział, że to ja. Ale kłamstwo to zupełnie inna sprawa. Wiedziałaś, że to nie ty, a pozwoliłaś każdemu wierzyć, że to ty. Pozwoliłaś mamie i Robertowi patrzeć na ciebie, jakbyś była jakimś rodzajem wybawcy. Jak możesz z tym żyć? Vanesso wydobył z siebie zdenerwowane westchnienie. Jess, przesadzasz. Nikogo nie skrzywdziłem. Robert jest szczęśliwy, mama jest szczęśliwa. Co to za różnica? Ty sama powiedziałeś, że nie chciałeś uznania, więc dlaczego zależy ci na tym, kogo myślą, że to zrobił? To ma znaczenie, bo to jest kłamstwo, odparłem. Zamieniłaś coś, co powinno być o pomocy Robertowi, na coś, co wzmacnia twoje ego. A teraz jestem zmuszony siedzieć tam, patrząc, jak wszyscy chwalą cię za coś, czego nie zrobiłaś. Więc wiesz, jak upokarzające to jest dla mnie. Nie dlatego, że chcę uwagi, ale dlatego, że to zdrada, Vanesso, zdradziłaś mnie. Na moment zapadła cisza, a następnie Vanessa powiedziała cicho, prawie defensywnie. Nie chciałem cię zranić, Jess. Chciałem tylko poczuć, że na razie jestem wystarczająca, że się liczę, że się liczę. Nie zamierzam mówić twojemu ojcu, powiedziałam, utrzymując mój ton na zimno i zdecydowanie. Nie z powodu ciebie, ale z powodu niego. Przeżył już wystarczająco dużo i nie chcę dodawać jeszcze więcej tego na jego talerz. Ale Vanesso, zatrzymałam się, biorąc drżący oddech. Ja chcę, żebyś wyszła z mojego życia. Nie mogę udawać, że to, co zrobiłaś, nie ma znaczenia. Jess, proszę, powiedziała, jej głos drżący z paniki. Nie mówisz na serio. Naprawdę zamierzasz porzucić nasze relacje przez to? Powiedziałam ci, że nie chciałem cię skrzywdzić. Nie chciałeś mnie skrzywdzić? Powtórzyłem. Niewiarygodne słowa kapały z każdego słowa. Kłamałaś mi w twarz, kłamałaś własnemu mężowi i ukradłaś coś, co nie było twoje do wzięcia. Wiedziałaś, jak wiele dla mnie znaczyła ta ofiara. I po co? Aby poczuć się lepiej? Nie, Vanesso, już ci nie ufam.
Zaczęła coś mówić, ale ją przerwałem. Pewnego dnia twoje sumienie dopadnie cię. Może nie dziś, może nawet nie za rok, ale tak będzie i kiedy to nastąpi, mam nadzieję, że pomyślisz o tym momencie, o siostrze, której przeciwnym razem chciałeś dobrze wyglądać. Moje głos pękał, ale utrzymałem go na swoim miejscu. Mam nadzieję, że było warto. Vanessa nie odpowiedziała. Ciężka, dusząca cisza trwała, aż w końcu rozłączyłem się. Siedziałem tam, patrząc na telefon, mój dłoń drżąc, poczułem, jak wszystko zaczyna do mnie docierać. Czułem się surowo i ogołocony, ale w końcu powiedziałem, co musiałem powiedzieć. Rok przeminął, ale rzeczy między Vanessą a mną nigdy nie wróciły do normy. Nadal widzieliśmy się na spotkaniach rodzinnych, urodzinach, świętach, okazjonalnym grillu, ale mogliśmy równie dobrze być obcymi. Rozmowy były uprzejme, ale nie palnej i unikaliśmy bycia samemu w tym samym pokoju. Napięcie między nami nie było tylko zauważalne, było niemożliwe do zignorowania. Mama była pierwszą, która o tym porozmawiała po jednej z rodzinnych kolacji. Zabrała mnie na stronę, jej brwi ze zmarszczkami zmartwienia. Jessica, powiedziała delikatnie, co się dzieje między tobą i Vanessą? Wy dwie byłyście kiedyś tak blisko. Wzruszyłam ramionami, próbując zbyć to. Wszystko w porządku, mamo. Po prostu zasłane życiem, wiem. Ale widziałam, że nie była przekonana. Robert też zauważył na święta. Zapytał, dlaczego Vanessa i ja już razem nie siedzimy. Wy dwie zawsze tak dużo się śmiałyście, powiedział. Zmusiła mnie do uśmiechu i zmieniłam temat, ale bardziej bolało niż oczekiwałem. Kilka miesięcy po tej kolacji świątecznej Vanessa zaczęła się odzywać. Było to subtelne na początek, miejsce tu i tam. Hej, jak tam praca? Albo mama powiedziała, że byłaś bardzo zajęta. Mam nadzieję, że jesteś w porządku. Zignorowałam każdą z nich, nie mogłam zmusić się do zaangażowania się z Nia. Każda wiadomość czuła się jak mały cios, przypomnienie o tym, co zrobiła i jak łatwo mnie zdradziła. Na spotkaniach rodzinnych postarała się bardziej. Porozmawiała o drobnych rzeczach lub zapytała o moją pracę, ale trzymałam moje odpowiedzi krótkie i uprzejme, nie dając jej miejsca do kopania głębiej. Przy jednej kolacji zaczepiła mnie w kuchni, gdy nasypywałam sobie drinka. Jess, wiem, że rzeczy między nami. Zdaję sobie sprawę, że między nami zdjęcia nie idą najlepiej, ale może moglibyśmy umówić się na kawę kiedyś, porozmawiać trochę? Nie spojrzałam nawet na nią.
Jestem zajęta, powiedziałam płasko, omijając ją. Wzdechła, ale nie zatrzymałam się, żeby zobaczyć, jak reaguje. Cokolwiek próbowała zrobić, to nie było wystarczające, żeby naprawić ostatni rok. Kilka tygodni po tej niezręcznej kolacji mama wspomniała coś, co przyciągnęło moją uwagę. Vanessa zaczęła chodzić do kościoła, powiedziała. Jej ton niemal niepewny, jakby nie była pewna, jak zareaguje. Czuję się trochę pusta, myślę. Powiedziała mi, że dużo myśli o życiu i chce coś zmienić. Podniosłem brew, ale nic nie powiedziałem. Vanessa chodzi do kościoła? To się nie spinało. Nigdy nie była tak religijna, zawsze za bardzo zajęta, za nowoczesna na coś takiego. Mama musiała zauważyć mój sceptycyzm, bo dodała: Myślę, że to jest dobre dla niej. Wydaje się spokojniejsza ostatnimi czasy, bardziej refleksyjna. Może to jest dokładnie to, czego potrzebuje. Potaknąłem nieobecnie, ale nie mogłem się pozbyć uczucia, że to był kolejny z prób Vanessy, aby wszystko naprawić. Jeśli tak było, nie kupiłem tego. Ludzie nie zmieniają się z dnia na dzień i nie byłem gotowy na opuszczenie mojej straży. Jednego wieczora, kiedy usiadłem na kanapie z książką, mój telefon zadzwonił na stoliku kawowym. Spojrzałem na ekran i zobaczyłem imię Vanessy. Moim pierwszym instynktem było przekazać go na pocztę głosową, jak wiele razy wcześniej, ale coś mnie zatrzymało. Może to była ciekawość albo drążące przeczucie, że to nie jest tylko kolejna z jej powierzchownych prób nawiązania kontaktu. Pomimo mojego lepszego rozsądku, podniosłem słuchawkę. Jess, powiedziała cicho, jej głos cichszy niż kiedykolwiek go słyszałem. Wiem, że jestem prawdopodobnie ostatnią osobą, której chciałbyś teraz słuchać, ale muszę ci coś powiedzieć. Zostałem cicho, mocno ściskając telefon. Wzięła głęboki oddech i kontynuowała. Borykałam się z tym, co zrobiłam. Co powiedziałam tamtej nocy. Jej głos pękał i mogłem usłyszeć emocje w jej słowach. To mnie zżera, Jess. Myślałem, że mogę po prostu przejść do przodu, udawać, jakby to nie miało znaczenia, ale ma. Ma znaczenie, dużo znaczenia. Nie mogłem powstrzymać siebie. Słowa wyszły, zanim zdążyłem je zmiękczyć. Czy powinienem ci powiedzieć, mówiłem ci? Mój głos był ostry, nabrzmiewającym z całą frustracją, którą zgromadziłem przez ostatni rok. Na drugim końcu linii Vanessa wypuściła drżące westchnienie, a na chwilę pomyślałem, że może się rozłączyć. Masz prawo to powiedzieć, odpowiedziała w końcu, jej ton surowy. Ostrzegałaś mnie, Jess, i miałaś rację. Myślałem, że mogę z tym żyć, ale nie mogę. Za każdym razem, gdy tata patrzy na mnie z dumą w oczach, czuję się jak sztylet. Wiem, że na to nie zasługuję. I ty. Wiem, że nie zasługuję na twoje przebaczenie.
Głos Vanessy drżał, gdy kontynuowała. Zastanawiałem się, czy powiedzieć prawdę tyle razy, Jess, ale jestem przerażona. Co tata o mnie pomyśli? Co powie mama, gdy zda sobie sprawę, że kłamałam jej w twarz? A Derek? On nawet nie wiedział, co robiłem tamtej nocy. Jak mam mu to wytłumaczyć? Zostałem cichy na chwilę, pozwalając jej słowom zatopić. Przez cały ból, który mi przyniosła, mogłem usłyszeć jej prawdziwy strach i poczucie winy w jej głosie. Boisz się ich reakcji, powiedziałem, utrzymując swój ton stabilnym. Ale co myślałaś, że się stanie, kiedy przypiszesz sobie zasługi za coś, czego nie zrobiłeś? Czy naprawdę myślałeś, że to cię nie dopadnie? Puściłem powolny oddech, próbując się uspokoić. Vanesso, nie zmuszę cię do niczego, powiedziałem, mój głos spokojny, ale pewny. To jest twój bałagan i musisz sobie z nim poradzić. Już dawno temu podjąłem decyzję, że zostanę cicho dla dobra twojego taty, ale twoje poczucie winy, twoje sumienie, to.